W ostatni dzień lipca na Małym Rynku w Sędziszowie Małopolskim Koło Gospodyń Wiejskich Moja Wolica Ługowa zorganizowało piknik rodzinny pod nazwą Warsztaty, degustacja, piknikowa integracja w ramach rządowej akcji propagującej powszechne szczepienia SzczepimySię. Do dyspozycji mieszkańców na pikniku był mobilny punkt szczepień przeciw COVID dziewiętnaście.
Wyszedł projekt z rządu, że koła gospodyń mogą wspierać akcję szczepień, a przy okazji zrobić piknik i zabawę dla dzieci, dla młodzieży, dla dorosłych, dla starszych.
Dla mieszkańców przygotowano mnóstwo atrakcji. Były zabawy z animatorem, konkursy i darmowe dmuchańce.
No i poleciały, słuchajcie, i jest biały. A teraz zobaczcie, chustkę zostawiamy. Chodźcie tu do mnie, chodźcie szybciutko.
Mimo złej pogody, dzięki takiemu placowi, jaki posiada Sędziszów, mogłyśmy to wszystko zrobić, prawda? Bo zadaszenie jest, dmuchańce się zmieściły pod.
Przygotowano także wystawę zdjęć przedstawiających działalność K G W Moja Wolica Ługowa. Ciekawostką były warsztaty pieczenia proziaków i ubijania masła. Najmłodsi uczestnicy festynu mieli z nich nie lada frajdę.
Tak jest, to się mo
Dobrze, dobrze, idzie, idzie mas.
Ma chodzić.
Na warsztatach było fajnie, nauczyłem się robić proziaków.
Super, i nauczyłeś się. A masła też się nauczyłeś robić? I to takie dziwne urządzenie, nie? Ciężko się tym robi.
Nie zabrakło degustacji potraw przygotowanych przez K G W Moja Wolica Ługowa.
Jesteśmy takim kołem, które, które uwielbia robić takie rzeczy, uwielbiamy się udzielać i my tym żyjemy po prostu. Niestety koronawirus nas troszkę zastopował, ale mamy nadzieję, że to jest pierwszy punkt, który zrealizowałyśmy w tym roku i będą następne.
Piknik zakończyła zabawa taneczna do białego rana z D J-em z Art Music Media. Wydarzenie zorganizowali wspólnie K G W Moja Wolica Ługowa, Urząd Miejski, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sędziszowie Małopolskim i O S P z osiedla Wolica Ługowa.